Co łączy burgera Drwala i nadchodzącego iPhone'a 18? Jedna genialna strategia, która sprawia, że kupujesz drożej albo dwa razy. Ja jestem Nikodem, opowiadam o krytycznym myśleniu. Przyjrzyjmy się temu mechanizmowi. Zauważyliście, co zrobił McDonald's w tym roku? Najpierw wrzucili tylko klasycznego Drwala, a po tygodniu warianty tego burgera, na które czekacie, na przykład z żurawiną. I to nie przypadek, to strategia Staggered Release, czyli rozłożona premiera. Drwal jest najbardziej na fali w momencie, gdy jest nowinką sezonu. Wtedy ludzie chętnie go próbują. Ale dzięki wypuszczeniu wariantów później oferta się odświeża. Jesteś zachęcony, by przyjść jeszcze raz i spróbować innej opcji. I tak sprzedają ci burgera więcej niż raz. I tu wchodzi Apple. Branża huczy od plotek, że przy iPhone 18, który jest jeszcze dość daleko, mogą zastosować podobny manewr. Mówi się o rozdzieleniu premier. Najpierw drogie modele Pro, a podstawowe dopiero około pół roku później. Byłaby to oczywiście absolutna zmiana, w jaki Apple sprzedaje swoje telefony. Ale to jest ten sam mechanizm psychologiczny. Jeśli jesteś niecierpliwy, kupisz droższy model Pro, bo nie będziesz chciał czekać na tańszy. Wykorzystują twoje dyskontowanie przyszłości. Wolimy mieć teraz, nawet jeśli przepłacamy. A dodatkowo wersje Pro zazwyczaj mają wyższą marżę, więc tym bardziej jest to nęcące dla Apple. Niezależnie czy to kanapka za 26 zł, czy telefon za kilka tysięcy, korporacje wiedzą jedno. Twoja cierpliwość to twój portfel. Jeśli nie umiesz czekać, płacisz podwójnie. A wy wyczekujecie nowych drwali? A może bardziej kręcą was premiery iPhone'ów? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcesz więcej takich materiałów, zaobserwuj mnie po więcej.